Cześć, nazywam się Zofia Berlikowska i będę miała przyjemność poćwiczyć dzisiaj z Tobą przy biurku. W związku z licznymi pytaniami i prośbami o ćwiczenia na nadgarstki, dzisiaj skupimy się na naszych zmęczonych rękach, przedramionach, dłoniach i nadgarstkach. Będzie trochę mniej ćwiczeń, a troszeczkę więcej rozluźniania i automasażu. Zaczniemy od masażu rąk, a dokładniej od rozluźnienia powięzi powierzchownej. Postaraj się złapać mocno rękę i zacząć po prostu poruszać nadgarstkiem w dowolnym kierunku. Zmień uchwyt i znowu poruszaj nadgarstkiem przód, tył, krążenia w dowolnym kierunku. Złap w kilku miejscach, poczuj, że Twoja skóra się przesuwa. Super. Oddychaj. Jeszcze chwilę. Ekstra. Ostatni raz zmień uchwyt. Zobacz, jak Twoja skóra się przesuwa w trakcie poruszania nadgarstkiem. Zmień rękę, znów złap za skórę, dociśnij ją do ciała i zacznij poruszać nadgarstkiem. Super. Zmień uchwyt. Może być przód, tył, mogą być krążenia nadgarstka w prawą stronę, w lewą stronę. Znowu zmień, złap w innym miejscu. Super, oddychaj. Skup się na swojej ręce, na tym, co czujesz. Ekstra. Jeszcze raz. Ostatni raz. Zmień uchwyt. Możesz nawet ściągnąć skórę w jednym kierunku. Super, jeszcze poruszaj. Ok, przejdziemy teraz do masażu. Połóż rękę rozluźnioną na biurku i albo palcami, albo całą dłonią możesz zacząć powoli rozluźniać tkanki. Jeżeli rozluźnianie palcami jest dla Ciebie zbyt męczące, użyj całej dłoni, poprzesuwaj mięśnie, poprzesuwaj skórę. Staraj się nie napinać dłoni, dłoń ma być rozluźniona. Pomyśl o całej ręce, nie tylko o górnym fragmencie przedramienia, ale staraj się dojeżdżać do samego nadgarstka. Jeśli jesteś w domu i masz piłeczkę do masażu albo piłeczkę tenisową, możesz po prostu położyć rękę na piłeczce, docisnąć ją do biurka i przerolować przód, tył. Jeżeli znajduje się jakiś punkt taki bardzo bolesny, możesz się tam zatrzymać, przytrzymać, pooddychać. Staraj się nie napinać dłoni, nie napinać nadgarstka.
Super. Jeszcze chwilę. Ekstra. Zmień rękę. Znowu rozluźniona ręka na stole. Możesz użyć palców, możesz użyć całej dłoni. Wybór należy do Ciebie. Postaraj się, żeby wykonywać to z takim umiłowaniem dla swojego ciała, to znaczy troszeczkę włożyć w to siły. Nie chodzi o to, żeby pogłaskać tylko skórę, ale żeby ruszyć napięte tkanki. Super. Jeszcze chwilę. Oddychaj, rozluźniaj. Super. Nie możemy też zapomnieć o masażu dłoni, ponieważ taśma anatomiczna kończy nam się w dłoni, więc przechodzimy do masażu dłoni, do masażu kłębu, kłębika i tutaj tego kanału między nimi. Możesz, oczywiście dłoń rozluźniona, możesz sobie delikatnie palcem wjechać na dłoń. Oddychaj. Możesz przejść na kłębik, czyli na zewnętrzną część, tam gdzie mamy mały palec. Docisnąć troszeczkę mocniej. I nie zapominamy o kłębie, czyli tam gdzie mamy duży palec, również masujemy. Starajcie się oddychać cały czas. Super. Żeby jeszcze bardziej rozluźnić tą taśmę, żeby jeszcze bardziej rozluźnić dłoń, chwyć sobie punkt pomiędzy dużym palcem a palcem wskazującym i zacznij go masować. Staraj się robić to dosyć intensywnie. Tam powinno się pojawić takie bolesne miejsce i wtedy nie odpuszczaj, zostań tam, dalej masuj. Super. Może to być troszkę nieprzyjemne, ale uwierz mi, warto. Ekstra. Przechodzimy do drugiej dłoni i znowu zaczynamy wciskać sobie palec albo całą dłoń, jak Wam będzie wygodniej, tak żeby rozluźnić sobie rękę. Staraj się nie napinać palców, palce rozluźnione. Jeżeli potrzebujesz, możesz położyć dłoń i wtedy masować. Ekstra. Nie zapominamy o kłębie, ważna część taśmy przedniej. Super. Jeszcze chwilę.
Dobrze. I również punkt między dużym palcem, palcem wskazującym. Chwyć. Zacznij masować. Tu często zbiera się bardzo dużo napięcia, więc nawet w czasie pracy możemy poświęcić te trzydzieści sekund na pomasowanie tego punktu. Dla osób szczególnie, u których pojawiają się napięciowe bóle głowy. Super, jeszcze chwilka. Ekstra. Rozluźnij dłonie. Przejdziemy teraz do rozciągnięcia taśmy przedniej, już w ruchu. Robiliśmy to na poprzednim nagraniu. Wyciągnij rękę do boku, skieruj palce za siebie i głowę w przeciwnym kierunku. I rozluźnij. Jeszcze raz wyciągnij rękę do boku, skieruj palce za siebie i skieruj głowę w przeciwnym kierunku. Super. I wróć. Jeszcze raz. Ręka do boku, palce za siebie, głowa w przeciwnym kierunku. Staraj się nie podnosić barku w górę. Opuść bark, ściągnij łopatkę w dół i wróć. Ostatni raz. Wyciągnij rękę, skieruj palce za siebie, głowa w bok, oddychaj i wróć. Zmień stronę. Wyciągnij drugą rękę, skieruj palce za siebie, głowa w przeciwnym kierunku i wróć. I jeszcze raz. Wyciągnij rękę do boku, skieruj palce za siebie i głowa w przeciwnym kierunku. Wróć, wyciągnij palce za siebie, głowa w przeciwnym kierunku. I wróć. Ostatni raz. Ręka w bok, palce za siebie. Wyciągnij głowę w przeciwnym kierunku. Wróć. Dwie ręce na raz, wyciągnij ręce do boku, skieruj palce za siebie i broda w sufit, jeśli możesz. I wróć. Jeszcze raz. Ręce w bok, tak jakbyś je rozciągał, rozciągała od ściany do ściany, palce za siebie, broda do sufitu. Nie podnoś barków, kieruj je w dół, oddalaj je od uszu. I wróć. I jeszcze raz. Wyciągnij palce za siebie, głowa w górę. I wróć. Ostatni raz. Wyciągnij ręce w bok. Skieruj palce za siebie. Głowa w sufit. Oddychaj.
Wróć. Możesz chwilę odpocząć, rozluźnij się. Super. Rozluźnialiśmy całe tutaj przedramię, dłoń. Teraz warto by było wzmocnić nasze prostowniki, ale zanim ostatnie ćwiczenie rozciągające. Odwróć dłoń tak, żeby środek był skierowany do sufitu. Chwyć nie za środek dłoni, tylko za palce. Wyprostuj rękę i przyciągnij palce do siebie. Zatrzymaj na chwilę. Oddychaj. Znowu staraj się oddalać bark od ucha. Nie przytulaj go do głowy. Super. I rozluźnij. Zmień rękę. Znowu chwyć nie za dłoń, a za palce. Wyciągnij rękę do przodu. Pociągnij palce do siebie. Oddychaj. Jeśli Ci to ułatwi, możesz skierować sobie dłoń na nogę, oprzeć ją o nogę. Poddychaj chwilę. Super. Rozluźnij. Jeszcze raz wracamy do ręki numer jeden. Wyciągnij środek dłoni, skieruj do sufitu, złap za palce, wyprostuj ręce, palce przyciągaj do siebie. Jeśli potrzebujesz, oprzyj rękę o nogę, oddychaj, oddalaj bark od ucha. Super. Zmień rękę, znów złap za dłoń, za palce, wyciągnij rękę, oddychaj. Ekstra. Przechodzimy właśnie do wzmacniania prostowników palców. Wyciągnij rękę do przodu, zaciśnij pięść i jak najmocniej staraj się wyprostować palce. I znowu zaciśnij pięść i z jak największą siłą prostuj palce. Ekstra. Jeszcze. Cztery. Super. Na razie nadgarstek skierowany prosto. Trzy. Dwa. Staraj się używać do tego jak najwięcej siły. Jeden. Zmień rękę. Wyciągnij rękę do przodu. Zaciśnij w pięść i wyprostuj palce. Użyj jak najwięcej siły. Jeszcze pięć. Super. Cztery. Trzy. Dwa. Jeden. Ćwiczenie będzie teraz bardzo podobne, z tym, że nadgarstek będziemy kierować do góry i prostować palce w górę. Czyli zaciśnij nadgarstek, zegnij, wyprostuj palce w górę. Super. I jeszcze pięć, używaj jak najwięcej siły. Cztery, dalej oddalaj bark od ucha. Trzy, nie śpiesz się. Dwa, jeden. Super. Rozluźnij rękę, zmień stronę, wyciągnij drugą rękę, zaciśnij w pięść, zegnij nadgarstek, prostuj palce w górę. Ekstra. Jeszcze pięć, cztery, trzy. Pamiętaj, żeby to robić w swoim zakresie. Dwa, jeden. Super. Rozluźnij ręce, odpocznij, weź głęboki wdech. Możesz się poprzeciągać, powyciągać i wydech. I jeszcze raz wdech, wydech. I ostatni raz wdech, wydech. I dziękuję Ci bardzo za wspólne ćwiczenia.